Siemanko, witajcie w części drugiej, lecimy dalej. No, wiedziałem, że mnie zabiją, ale dobra. pięć na trzy, nie jest źle w sumie. No muszę hajsu trochę nazbierać, żeby sobie pokupywać tam do do wilka i tak dalej. Kurczę, tu zakampił. No.
Red team is now winning.
Dobra, już nikt nie kampuje. Granatę rzucimy. Nie ma nikogo. Lecimy, lecimy. Jesteśmy, wygrywamy na razie, nieźle. Największy problem jaki mam z tym nagrywaniem, to nie wiem jak nazwać,
Red team is now winning.
nazywać odcinki, wiecie?
Sneak attack. Baby Wolf. Headshot. Sneak attack.
No musiałem broń przeładować niestety, ale git. osiem na pięć.
Three combos. Elite Wolf.
Jest dobrze. Lecimy. Teraz tą stronę. Tam, o tu.
Red team is
Patrz, pa, kurczę, ko Konrados jeden dziewięć dziewięć dwa. Będzie sławny, będziesz miał w filmiku, e, znaczy w filmie, gdzieś na kanale, osoby, którą ma cztery suby i dzięki za nie. Kurczę, no zabij mnie, no jeny, jak jestem cienki. No.
Red team is now winning.
A, to jest, kurczę, tu, kampuj. No. A widziałem, tu się czai.
Headshot. Metal Wolf.
Co zmienię? Dobra, załaduję. Kurczę, tu, tu. No musiałem, tu szedł i tu szedł, no i tak kurczę, nie wiedziałem co i tu zabił mnie. Ale nie są aż takie złe staty, dziesięć na osiem, jest dobrze w sumie.
Red team is now winning.
Kto to? Kurczę, no. To są trochę mniej F P S-ów, trzydzieści, no ale nie jest najgorzej. No jak mówię, bez nagrywania o wiele więcej. No, po tysiąc nawet F P S-ów. No ale tak średnio to około siedemset, jak jest takie większe, wiecie, jak więcej ludzi, nie? Teraz. Około siedemset. jeden H P mu został, naprawdę. jeden H P.
Red team is now winning.
No, no tak około siedemset. Od pięciuset do tysiąca, nie? No.
Dobra. To pójdziemy. Tu. Więc plany na marzec. Ach. Plany na marzec jest taki, żeby skończyć tego Wolfteama i będzie tyle w marcu.
Red team is now winning.
Bo się nie wyrobię, niestety. Muszę zajmować się szukaniem tych programów jeszcze raz. Jeszcze raz. Szukał, szukał, miał szukać i dalej nie znalazł. A tyle szukał. No wiem, takie życie jest. Nic nie poradzicie. A tutaj. Konus jeden, Konrados jeden dziewięć dziewięć dwa. Na pewno oznaczam sobie jego rocznik, czy już jak ktoś, no jak jego rocznik, to już ma ponad dwadzieścia lat.
Red team is now winning.
No troszkę. Kurczę no, granata rzucili, nie widziałem go. No i git. Kto tu tak strzela? Kto tu tak w ogóle? Dobra, trochę im tu pomożemy. Granacie mocno. O, tu widziałem kogoś.
Red team is now winning. Sneak attack. Baby Wolf.
Trzeba patrzeć wszędzie. Aha.
Two combos. Metal Wolf.
Patrzcie tego. Ha. Yes.
We win.
No i dobra. <laughs> Trzy razy go zrobiłem, tak? No, trzy razy. trzynaście na dwanaście, dobre staty w miarę. Włączymy muzyczkę. No dobra. To, to byłoby na tyle. Zostawcie łapkę w górę, komentarz na dole i suba. Jakby chciał jakiś nagrać ze mną youtuber, to niech napisze w komentarzu w wiadomości prywatnej, wymagania to Skype. No i tak, jeszcze podkreślając to, co będzie w marcu, to Wolfteama dokończę. No i wezmę się za szukanie tego, tych programów. Możecie napisać, ktoś może napisać mi w komentarzu, jakie są dobre programy do renderowania darmowe. Muszę może ogarnąć tego Movie Makera, ale to właśnie po skończeniu tego y, Wolfteama. Będzie mi łatwiej i sobie będę scalał dwie części w jedną i będzie dobrze. Więc na razie, powodzenia, pozdrowienia, cześć!